Dzień dobry, witam serdecznie i przede wszystkim zdrowych, wesołych i pogodnych świąt Wielkiej Nocy, jeżeli je obchodzicie, a jeżeli nie, no to miłego czasu wśród osób najbliższych i przyjaciół. Na wstępie chciałbym bardzo mocno przeprosić za obsuwę w publikacji filmów w tym tygodniu. To również filmy są publikowane z dniem gratisowym, czyli tym poniedziałkiem wielkanocnym. Ja postaram się przez święta oczywiście nagrać rozkłady tygodniowe, a jeżeli nie uda się, to się niestety nie uda. W chwili obecnej troszeczkę e, mam mniej czasu z uwagi tam na obciążenia zawodowe i tak dalej, i tak dalej. E, nie nagrywam nic więcej niż nasze rozkłady tygodniowe, ale obiecuję, że jak znajdę trochę więcej czasu i będę go miał, to wrócimy do rozkładów miesięcznych, miesięcznych miłosnych i miesięcznych związanych z pracą i karierą. Dzisiaj bonusowy rozkład świąteczny dla Was. Wybieramy trzy talie. jeden, dwa i trzy. Spójrzcie na te talie, skupcie się, wybierzcie. Jeżeli już wybraliście, no to zaczynamy. Talia numer jeden. Co dobrego i świątecznego dla Was. Dla osób, które wybrały talię numer jeden. Raz, dwa, o i trzy. Dobra. Co dobrego na te święta. Mhm. Czwórka buław, as buławowy i piątka pentakli. Powiem tak, świetny czas spędzicie ze swoimi najbliższymi. Czas, który będzie miły i radosny w, w gronie najbliższych, przyjaciół, e, w temacie rodzinnym, ale bardziej bym powiedział takim rodzinnym, nie związanym z naszymi więzami krwi, ale tą przyjaźnią. Jeżeli w rodzinie jest przyjaźń, jest super, będzie naprawdę ekstra. Eee, as buławowy, pięknie. Będzie energia, będzie energia odwagi, radości, przyjemności, energia inicjatyw. Będziecie się widzieć z ludźmi, z którymi chcecie się widzieć. Będziecie czuć to, co chcecie zrobić. Będziecie podążać za tym. Będziecie otwarci na nowe doświadczenia. Dodatkowo będziecie czuć i radość z tego, że jesteście w swoim gronie, w swoim towarzystwie, z tego, że będziecie nadawać na tych samych i podobnych falach. Nie będzie tutaj jakiegoś wyłamania się kogoś, bądź jakichś negatywnych energii, ale co dobrego na te święta i jaka jest przestroga i jaka jest rada. Piątka pentakli. Uważajcie, żeby przy tej dobrej zabawie, przy tej odwadze, przy tych wspólnych inicjatywach nie zaskoczyło Was zero na koncie. Będzie tak miło, tak fajnie, tak wspaniale, że możecie zapomnieć to, że jednak karta płatnicza również ma dno, bądź też karta kredytowa w końcu osiąga swój limit, bądź też poczet królów w portfelu może się skończyć. Co dobrego na te święta dla Was? Dla Was? Dla osób, które wybrały grupę pierwszą, talię pierwszą. Przede wszystkim radość ze spotkań, siła, energia i podbudowanie. Na pewno będzie się wiele dziać, będzie super. Czas będzie bardzo szybko mijać i będzie to czas, który Wam najprawdopodobniej zapadnie w pamięci. Dziękuję. Talia numer dwa. Co dobrego na te święta dla osób, które wybrały talię numer dwa. Raz, dwa, trzy. O, tak. Trójka kielichów, siódemka monet i dwa yy, Kielichy. Czwórka kielichów, przepraszam. No to ostro będzie i emocjonalnie w te święta. Drodzy, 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 drodzy widzowie, drodzy słuchacze, bo niekoniecznie musicie mnie oglądać przecież. Co to oznacza dla Was? W te święta na pewno jakiś mm, zawód emocjonalny. Raczej wydaje mi się, że to będzie taki zawód emocjonalny, bo niektórzy z Was niestety sobie zdadzą sprawę z tego, że byli na trzeciego, albo są traktowani właśnie jako trzecia osoba w związku, w relacji, albo też jak tak zwane przysłowiowe piąte koło uwozu. I to jest dla Was również tu czwórka kielichów. Eee, popatrzcie, jak te karty pięknie pokazują właśnie dwójkę spętanych, płaczących mm, łabędzi. O co w tym chodzi? O nieodgadniony i niespełniona obietnica. Eee, ktoś Wam obiecywał, ktoś Wam powiedział, ktoś Wam dał nadzieję, bym powiedział. Ktoś może nawet i stworzył sytuację złudną dla Was, w której Wy niestety poczuliście się pewnie, poczuliście się osobą, która e, może zaufać, która po, której powinniście zaufać, może i nawet wejść w ten związek. I tu właśnie co jest waszą kartą, to jest siódemka e, monet, siódemka denarowa, ona się tutaj przebija. Wy zainwestowaliście w ten związek, wy zainwestowaliście swoje emocje, swoje siły i wy dążyłyście do tego i miałyście nadzieję, że zbierzecie plon. Niestety okazuje się, że e, były to czcze obietnice i że tak naprawdę mm, byliście w jakimś najprawdopodobniej trójkącie miłosnym. I wychodzi to teraz na święta. A dlaczego teraz to może wyjść na święta? Mogą być różne sytuacje, ale tak przykładowo się posłużę, że nagle okazuje się i mówicie: hej, słuchaj, spędziłabyś, spędziłbyś ze mną święta, fajnie by było przecież, a tu nagle nie. Bo wiesz, bo ja mam zobowiązania, bo ja mam rodzinę, bo ja jadę do dzieci, które mam wspólnie z byłą żoną i tak dalej, i tak dalej. I nagle to co zainwestowaliście, to co ta szczerość, ta prawda, te niedopowiedziane sprawy właśnie wychodzą na jaw. Ale ma być co dobrego w te święta. Co dobrego jest? Przede wszystkim zwróćcie uwagę, że wy ciężko pracujecie i ciężko pracowaliście na ten związek i zainwestowaliście. To znaczy, że jesteście osobami, które potrafią się poświęcić, osobami, które chcą, które potrafią dać cząstkę z siebie, które potrafią zainwestować. Czwórka kielichów, które potrafią przede wszystkim e, dać coś z siebie, przede wszystkim coś potrafią obiecać i przyjąć coś, co im proponuje druga osoba. A trójka kielichów pokazuje, że macie po prostu wrażliwe serca, że jesteście osobami, które się zaangażowały emocjonalnie. Więc co ja wam mogę poradzić dobrego na te święta? Jeżeli cokolwiek was spotka takiego właśnie w życiu, to pamiętajcie, że wy jesteście ponad to. I tak naprawdę to nie w was leży problem, tylko w nieszczerości innych osób. Dobrze, grupa numer trzy. Zobaczmy, co dla grupy numer trzy. Co przyniosą święta, co dobrego na te święta, że tak to ujmę. Raz, dwa i trzy. Siódemka, cesarz i dwójka kielichów. No to w tym czasie świątecznym to będzie, myślę, w ten sposób. Generalnie e, wy zasiejecie plon. Zasiejecie plon w nadziei, że to, co się stanie i to, co się wydarzy, pozwoli wam się wynieść w pewnych strukturze, w pewnych strukturach, bądź też będziecie mogły pochwalić się swoimi doświadczeniami. E, tym, czego dokonałyście, te, czego dokonujecie i będziecie sprawiać wrażenie, a nawet nie będziecie sprawiać tego wrażenia, ale będziecie mentorem, będziecie kimś, kto potrafi stworzyć strukturę, kogoś, kto potrafi wskazać kierunek, siłę, kogoś, kto ma doświadczenie. I wszystko to będzie w energii dwójki kielichów, a może i nawet będzie tak, że wasza ciężka praca i wasze doświadczenia pozwolą wam, o, na przykład otworzyć zmywarkę.
Więc wasze doświadczenia pozwalają wam na przykład otworzyć zmywarkę. E, a tak wracając <laughs> naprawdę do tematu, to e, jeżeli chodzi o tą dwójkę kielichów, e, pozwoli wam zrobić wrażenie na kimś, e, nawiązać nić porozumienia, nawiązać wspaniałą, intelektualną podróż, e, nawiązać relację z kimś, z kim chcecie rozmawiać, z kim chcecie się, że tak powiem, wymieniać tymi doświadczeniami, na kim na kimś na pewno mm, zrobicie wrażenie właśnie jak niczym ten cesarz, a dodatkowo będziecie mogły powiedzieć o tym, czego dokonujecie, co robicie, jak robicie i dlaczego robicie. Jeszcze może być taka wersja, że to właśnie wasza ciężka praca pozwala wam się stać tym cesarzem, tym dyrektorem, tą osobą silną, tą osobą najstarszą w wiosce, jeżeli chodzi o daną wiedzę, i wy robicie wrażenie, bo wchodzicie po prostu w taką komitywę z ludźmi, którzy są wokół was, bądź poznajecie, że nagle siadacie z tymi pucharami i zaczynacie rozmawiać. I rozmawiacie. I się świetnie bawicie. I nawet nie wiecie kiedy, a już jedna, druga, piąta godzina mija, ale wciąż rozmawiacie, pochłaniacie i chcecie pochłaniać dalej tą osobę intelektualnie. I to też jest również zasługa waszej siódemki monet, waszego zasiania, jakiejś decyzji. Wy zbieracie teraz plon i pokłosie tego plonu to nie jest tylko to, co możecie materialnie przyjąć. To również jest szacunek, pozycja, jak i również możliwość do zawarcia dobrej i nowej relacji. I to wszystko się będzie działo w te święta. Dziękuję serdecznie i jeszcze raz wszystkim życzę zdrowych i wesołych świąt, dobrego czasu i przede wszystkim uważajcie na siebie, na swoje zdrowie i na waszych bliskich. Dziękuję, pamiętajcie, na luzie.